Mówili, że zaraza przenosi się przez sen. Nikt nie wierzył. Do czasu, aż pierwsza noc się skończyła. Ci, którzy zasnęli, już nie wstali. Nie jako oni. On walczył z sennością godzinami, ale nawet on musiał w końcu zamknąć oczy. Zaraza czekała tylko, aż przestaniesz słyszeć, a potem zaczynała szeptać. Nie mieli już twarzy, tylko ślady po oczach. I nie potrzebowali ich, żeby cię znaleźć. Sen ich uwięził. Teraz każda sekunda to koszmar na jawie. Wystarczy jeden oddech i już wiedzą, że jesteś. Zasnęliśmy. Wszyscy. A kiedy się obudziliśmy, nie byliśmy już sobą. Nie śpij. Nie dziś. Bo jeśli zamkniesz oczy, nie obudzisz się jako ty. Zasubskrybuj, zanim to się zacznie u ciebie.